Co tak chrupiesz?
Karol, włącz jakąś piosenkę.
Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym na moim kanałku. A czekaj, słychać? A?
A ty z O B S-a nie nagrywasz.
Siemanko!
O, teraz.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym kanałku. Dzisiaj będziemy sobie grać. Dzisiaj będziemy sobie robić imprezkę.
Robić imprezkę.
Tylko muszę włączyć m- kamerę.
Ktoś chce szampanika?
Ja.
Ty, Karolek, to ty nie wiem, bo ty gazowanego to wiem, że tak. Uwaga.
My, my jesteśmy imprezą, chłopaki, dobra.
Jesteśmy imprezą.
Belga w C S A.
Franek, odblokuj, bo ja mam pomysł. Pa.
Oglądaj, oglądaj Fredu.
Postawimy to od kanapy. Od tego, pa. Od tutaj będzie widać na, nawet chcę, aby, aby była moja twarz.
O, czekaj, widać Ferbas.
Ej.
O, chłopaki, to, to jest
Prawa autorskie, robimy na Twitchu.
C S G O gramy.
Karol, nie, ro nie rób live'a, bo dostaniesz bana za prawa.
Ale...
Ale to tu nie możemy puszczać muzyki. Tylko.
No właśnie.
To nie jest impreza!
Chyba że chcesz...
Dobra, gramy w C S G O.
Chyba że chcesz, Karol, robić na Twitchu live'a. Ale...
Tak,
A to jest ten?
prawo autorskie.
A to jest do...
Czekaj.
Muza do C S-a, czy?
Tak, było za C S A. Aha.
Ha? Ale taka wbudowana już?
E, to się kupuje.
No dobra.
Muza?
No.
To.
Ili pole, strej, strej, strej,
A, okej, dobra.
S, S, super, super, belt, super, super, belt.
guten, guten, bel.
Czekaj, O B S działa? A O B S.
Karol, odpal, odpal na Twitchu.
Strej, ile masz opcji?
Czekaj.
I też robię live'a na Twitchu.
Wyścig zbrojen. Czyli gry wojenne.
In forest, straj, straj, straj. Guten, guten, B, guten, guten, B. Dobra, Karol, podaj hasło do Wi-Fi.
Czekaj, czekajcie chłopaki, bo ja muszę, bo ja muszę, czekaj, ja muszę wyciszyć najpierw.
Twoje hasło nie działa.
Nie, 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 nie dostanę.
To nie ma praw, to jest zwykła muzyka.
Ej, chyba że sprawdzę na twoim laptopie. Ale nie, po prostu zatrzymasz. Nagrywa.
Antyterroryści, dobra. Czekajcie, bo ja, bo ja strzelam.
Ej, ej, zatrzymamy Karola?
Bo inaczej umrze z tego.
No możemy.
Chyba że sprawdzisz swojego telefonu.
Easy for
Ja nie mam jego.
Albo czekaj, czekaj, czekaj.
O, jestem jeden bit. Dobra. Kurde.
Zdrowie. Zdrowie.
Kurde.
Też nie.
Ej, Karol, a mogę ci zainstalować fajne oprogramowanie, które się nazywa B T C Miner?
Jaki miner?
No nie zabieraj! No włącz i patrz.
Nie, nie wyłączaj to! Wyłączaj to!
No i co?
Bo inaczej dostanę bana.
Włączyłem się. A z jakiego hasła?
No i nie ma dźwięku.
Tego samego
Wy...
No to...
jak Karol ci mówił. Dobra.
No i nie ma głosu.
No to duże litery. Czekaj, no weź się tu i zatrzymaj.
Odgłos to.
Karol, włącz muzykę.
Ale połączę się, żeby ja muszę, wy... muszę odłączyć.
Czemu mi mówili, że to jest mały?
Ej!
To odpalił.
To odpal live'a na Twitch.
Wy... Wyłączaj to no! Wyłącz to gówno. No dobra.
Dawaj to mięsko.
Dobra.
Czekaj.
Wyłącz to.
Jak to się nazywało? Hotelowy freestyle.
No, no weź nie odtwarzaj muzyki, bo Karol dostanie bana.
Ale Karol to ty nie dostanie bana.
Dostanie.
A co ty robisz, ty, ty gamoniu?
Ja nie robię, Karol.
No.
Karola, za to bana nie dostaniesz.
Możesz wyłączyć.
Wyłącz to!
Czemu?
Bo, bo, ty, bo ty mi psujesz live'a.
Ops.
A ty włączasz te jakieś, te jakieś, te jakieś, te jakieś gówno.
E, to jest najebana statek.
No Karol, zróbmy live'a na Twitchu, no.
Wyłączaj to gówno.
Karol, zrób mi live'a na Twitchu, będzie lepiej.
Wyłączaj to gówno.
Dawaj to mięsko.
Po co to?
Karol, a ty jesteś...
Czekaj, bo najpierw w YouTubie, a potem.
Karol, ty jesteś trochę podobny...
Ale na Twitchu będzie lepiej, bo nie dostaniesz bana za muzykę.
Aha, okej, dobra, dobra.
Karol, ty jesteś... Karol, ty jesteś trochę podobny do Dawida Dajfrana.
Czekaj, wyłączę najpierw live'a, dobra.
Ale to nie możesz mówić y, N-wordów, czy tam P.